Ściółka i grunt w lasach jest wysuszona na wiór. Leśnicy nie pamiętają takiej zimy. Ostatnio deszcze lub śnieg w okolicach Legnicy spadły w listopadzie. Wystarczy głupota bądź celowe działanie, aby doszło do tragedii.
Znajdujemy się na obrzeżach miejscowości Miłogostowice, gdzie we wtorek doszło do pożaru. Pożar objął oprócz nieużytków rolnych również niestety las. Sumaryczna powierzchnia, która uległa spaleniu, wynosi około 6 hektarów.
Z czego 1,5 hektara lasu zostało bezpowrotnie zniszczone. Straty wstępnie szacowane są na kilkadziesiąt tysięcy złotych. Taka aura w zimie to bez wątpienia pogodowa anomalia, która może niekorzystnie odbić się na kondycji roślin.
Naturalnym jest, że w okresie zimowym ta pokrywa śnieżna jest, prawda? I w wyniku topnienia tej pokrywy grunt zasilany jest w wodę, z którą potem czerpią rośliny na wiosnę. W tej nietypowej sytuacji, którą obecnie mamy miejsce, jest tak, że tej wody po prostu nie ma, bo nie było opadów śniegu. W związku z tym teraz nawet już na etapie sadzenia lasu, prawda, widzimy, że ta gleba jest po prostu przesuszona, jest sucha.
Pożar był tak niebezpieczny, że w jego gaszeniu brało udział aż 10 zastępów straży pożarnej. Istniało niebezpieczeństwo, że ogień sięgnie domów. Na szczęście wiał przeciwny wiatr.